Serdecznie na bardzo ważnym wydarzeniu dla nas, dla naszej instytucji, jaką jest niewątpliwie doroczne spotkanie z darczyńcami, dobrodziejami Muzeum Mazurskiego w Szczytnie. Zawsze tego typu wydarzenie jest organizowane pod koniec roku, szczególnie w grudniu właśnie, kiedy możemy delikatnie podsumować ten mijający rok, a przy okazji podziękować wszystkim tym, którzy wspierali nasze działania przez właśnie prawie cały rok, bo już ten rok powolutku mija. Tegoroczną edycję, tak jak Państwo widzicie, zaczynamy wystawą zatytułowaną Browary Szczytna na tle browarnictwa wschodnio-pruskiego. Myślę, że wspaniały pomysł, który kiedyś się urodził dzięki naszemu przyjacielowi, historykowi i regionaliście, a przy okazji również kolekcjonerowi, ale jego jeszcze specjalnie za moment powitamy. Pozwólcie zatem, że na początek powitam przedstawicieli władz lokalnych. Pana starostę reprezentuje dzisiaj pan sekretarz Stefan Januszczyk. Serdecznie witamy. Gdzie Stefanie? Bardzo nam miło. Jest razem z nami wicedyrektor Muzeum Warmii Mazur, pani doktor Kinga Rańska. Bardzo się cieszymy, Kingo, że znalazłaś ten czas w napiętym kalendarzu, jesteś razem z nami. Pana burmistrza reprezentuje pani naczelnik Katarzyna Furczak, pani naczelnik Wydziału Promocji. Witamy serdecznie, Kasiu. Witamy prezesa Stowarzyszenia Mazurskiego Stowarzyszenia Regionalnego, zarazem w jednej osobie konsultanta wystawy, specjalistę w tym temacie, pana Witolda Olbrysia. Witku, pokaż się nam tutaj. Witamy Cię bardzo, bardzo serdecznie. No szczególnie ciepło witam wszystkich dobrodziejów, darczyńców, a jeszcze mi tu gdzieś mignął pan wójt Jedwabna, Sławomir Ambroziak. Jesteś, Sławku, fajnie, dobra, witamy bardzo serdecznie. Teraz już mogę powiedzieć, że autor bardzo głośnej książki Tajemnica Samsonowa, która oczywiście pięknie się sprzedaje i zbiera, że tak powiem, bardzo dobre recenzje wśród czytelników. No oczywiście witam wszystkich dobrodziejów, darczyńców, wszystkich tych, którzy wspierali w tym roku nasze działania, jak również wszystkich Państwa przybyłych dzisiaj na tą okazję. No i w tym momencie, żeby tak dopełnić oficjalności, poprosimy jeszcze o parę słów Pani Kingo.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Klaudiusz to wie, ale ja uwielbiam po prostu do Państwa przyjeżdżać i każda okazja jest przeze mnie wykorzystywana. Tym bardziej jest mi miło otworzyć kolejną wspaniałą wystawę w Szczytnie, browary szczycieńskie.
Jest to wystawa, która kosztowała bardzo dużo pracy i naszych muzealników, i naszych wspaniałych kolekcjonerów, bez których ta wystawa by nie powstała. Proszę Państwa, tu jest ponad 1000 obiektów, każdy pięknie wyeksponowany. Od kapsli, etykiet, po butelki, skrzynki. Tutaj możemy rzeczywiście zapoznać się z historią browarnictwa, szczególnie u nas w Prusach Wschodnich. Jest to temat mało znany, ponieważ wszyscy coś tam wiedzą, coś tam słyszeli, ale tak naprawdę nikt nie pokusił się o to, żeby to browarnictwo pokazać, wyeksponować, pokazać szerokiej publiczności. Tym bardziej gratuluję, Klaudiusz, Tobie, kolekcjonerom, tym wszystkim, którzy przyczynili się do powstania naszej wystawy. Bardzo Państwu dziękuję i mam nadzieję, że będziecie Państwo zawsze z nami tak licznie jak dzisiaj. Proszę, Klaudiuszu, powiedz nam coś więcej o tej wystawie, bo sama jestem ciekawa.
Dziękuję pięknie, pani dyrektor. Szanowni Państwo, tak pokrótce postaramy się w taki skondensowany sposób parę słów powiedzieć na temat tej wystawy. Oczywiście kuratorami tej wystawy jest moja skromna osoba razem z Mariuszem Nowakiem, któremu dziękuję za tą piękną grafikę. Mariusz, śliczne dzięki. Ale to wszystko by się na pewno nie odbyło, gdyby nie Witold Olbrycht, cały inspirator tego zamieszania, świetny historyk, regionalista. Witku, jeszcze raz Ci bardzo dziękujemy za ten wkład merytoryczny w tą wystawę. Proszę Państwa, postanowiliśmy zrobić tak, że na początek wyszliśmy od tych dwóch prostych pojęć, piwo i piwowarstwo. Każdy wie, prawda, co to jest piwo, ale kiedy trzeba byłoby to zdefiniować, to pewnie byłby drobny kłopot. I oczywiście na samym początku opisaliśmy historię piwa, jak to wyglądało w Europie i na świecie. I jak się okazuje, był to już bardzo znany napój w starożytności, w Sumerze, w Babilonii, jak również w starożytnym Egipcie. Sytuacja dopiero nieco się zmienia, kiedy nastają czasy starożytnej Grecji, starożytnego Rzymu, kiedy wino zaczyna wypierać piwo. Ale też nie było tak do końca, bo w czasie starożytnego Rzymu ta znaczna część Europy, która nazywana była Galią, tam piwo pozostawało cały czas na pierwszym miejscu. Na przełomie XII i XIII wieku przechodzi to w dużej części również do sektora świeckiego. Powstają zamki, pałace królewskie, pałace pańskie i tam również powstają browary właśnie przy tych właśnie instytucjach. Tu na Prusach Wschodnich w czasie zakonu krzyżackiego trzeba przyznać, że te zamki powstawały, rosły rzeczywiście jak grzyby po deszczu i również posiadały własne browary. Także piwo było trunkiem, że tak powiem, mile widzianym tutaj na tych ziemiach zawsze i głównie zaczęło się właśnie to za czasów zakonu krzyżackiego. Następnie, jeśli chodzi o Prusy Książęce, oczywiście piwowarstwo się rozwija dalej, tak samo w Prusach Wschodnich. Taką przełomową datą jest data 1811 rok, kiedy wchodzi taka nowa ustawa o wolności Gospodarki, która uwalnia pewne rzeczy w zakresie rzemiosła, w zakresie przemysłu i wówczas powstaje bardzo dużo zakładów pracy, jak również dużo właśnie firm piwowarskich. I trzeba przyznać, że było ich mnóstwo już w pierwszym wieku XIX wieku, ale już w drugiej połowie z kolei zaczynają powstawać duże firmy, które, że tak powiem, wchłaniają jakby te mniejsze browary. I tak dla przykładu posłużę się takimi pewnymi danymi. I na przykład jeżeli chodzi o statystykę, która została przeprowadzona w Prusach Wschodnich w 1881 roku, było browarów 323, w 1899 już tylko 182, a w 1914 już tylko 95. To wcale nie znaczy, że mniejsza była produkcja. Produkcja była jeszcze większa, ale powstawały po prostu gigantyczne, duże zakłady browarnicze, które zwiększały, że tak powiem, zatrudnienie, zwiększały produkcję, ale ilościowo ich w Prusach było znacznie mniej. Podobna sytuacja była też w Królewcu, w którym w 1821 roku było browarów 128, a w roku od 1855 już zaledwie 30. W 1913 w Królewcu było 7 browarów, a w 1939 4 i to te najważniejsze browary, które nazywały się Ponart, Schönbusch, Ostmark i Hufen. Ostatnia gablota właśnie jest poświęcona Królewcu, także tam będziecie mogli Państwo o tym oczywiście więcej coś jeszcze sobie wyczytać. Niektóre dane braliśmy już z wielu artykułów w internecie, z artykułów właśnie Witka Olbrysia, ale również z takiej publikacji wydanej przez Centrum Kultury w Prusach Wschodnich w Ellingen w Bawarii. Także myślę, że są to jakieś dane takie rzeczywiście wierne. I jeszcze taka ciekawostka. Piwo było w Prusach Wschodnich bardzo popularnym napojem. Wyobraźcie sobie, że spożycie na głowę wynosiło około 300 litrów, a porównując na przykład statystykę dawnego RFN-u, w roku 1975 wynosiło około 150 litrów. Tak rzeczywiście na tej ziemi popularność piwa była olbrzymia. Mogliśmy tą wystawę oczywiście zorganizować, tak jak powiedziała pani dyrektor, dzięki temu, że użyczono nam tyle wspaniałych obiektów. Uzupełniliśmy je właśnie tymi posterami, gdzie można jeszcze coś wyczytać, coś się więcej dowiedzieć, ale oczywiście bez kolekcjonerów nie byłoby tej wystawy. Dlatego chcielibyśmy teraz delikatnie podziękować, wręczyć dobre, drobne upominki. Proszę panie Mieczysławie, pani Aniu, proszę pani dyrektor podać ten upominek i dziękujemy bardzo za te wsparcie wystawy. W takim razie jeszcze koniecznie.
Nie wiem, czy się to zmieści.
Ach, uścisk dłoni to jest chyba bezpieczne, tym bardziej odległość i mamy maseczkę. Proszę Państwa, no i oczywiście jednym z tych kolekcjonerów, który, że tak powiem, wsparł tą naszą wystawę, jest właśnie Witold Dobryś, który jest zarazem konsultantem tej wystawy. Witku, poprosimy Ciebie jeszcze. Pani Aniu, proszę Pani dyrektor podać ten... A, dobrze.
<laughs> Witku, ja myślę, że ciebie trochę wezwiemy jeszcze do tablicy, prawda?
Bardzo panu dziękuję.
Myślę, że teraz byś mógł parę słów powiedzieć, bo znasz jesteś tego tematu. Także poprosimy jeszcze tutaj, tak?
Koledzy kolekcjonerzy nie dojechali w sporej części przez pogodę, bo zapowiada się, że za chwilę będzie ślizgawica, także się nie dziwię. No i przechodząc do meritum, to bardzo chciałbym podziękować muzeum w osobie kierownika Klaudiusza Woźniaka, kustoszowi Mariuszowi Nowakowi oraz wszystkim pracownikom, którzy naprawdę się napracowali przy tej wystawie, bo ja widziałem to na bieżąco, ile tutaj było pracy. Także no, gratuluję <laughs> zaangażowania olbrzymiego. Jest to dla nas jako kolekcjonerów bardzo, bardzo ważne. I chciałbym troszeczkę opowiedzieć o tym kolekcjonerstwie, o tych przedmiotach. Może zacznę od tego, że birofistyka, czyli zbieranie przedmiotów związanych z piwem, jest bardzo prężnie i szybko rozwijającą się dziedziną kolekcjonerstwa i myślę, że to jest jakaś nadzieja, wskazówka, że ta wystawa będzie się cieszyła dużym zainteresowaniem. Jeśli można, to chciałbym zwrócić uwagę na to, że możemy tu zobaczyć sporo eksponatów bardzo unikalnych, na przykład butelek czy porcelanek znanych naprawdę w jednym egzemplarzu. Także no, jak najbardziej przedmioty muzealnej klasy. Chciałbym też zwrócić uwagę na porcelanki, zwłaszcza te wyeksponowane na tablicach. One pochodzą z kolekcji Leszka Gałuszki. I te małe, niepozorne porcelanowe korki są moim zdaniem takim ważnym świadectwem po dawnym życiu gospodarczym. One charakteryzują się dużą różnorodnością i są dlatego też bardzo wdzięcznym tematem kolekcjonerskim. Trzeba powiedzieć, że dawniej porcelanki i butelki miały nie tylko browary, ale również sklepy, rozlewnie, restauracje, hotele, a zdarza się nawet, że wiejskie gospody. Dla kolekcjonerów bardzo ciekawe jest to, że cały czas są odkrywane nowe wzory porcelanek i butelek, jak również firm, o których wcześniej nie wiedzieliśmy, że takimi przedmiotami dysponowały. I jeszcze chciałem opowiedzieć taką historię ze swojego życia kolekcjonerskiego, mianowicie mnie tymi porcelankami i butelkami zaraził Leszek Gałuszka, szkoda, że go tu nie ma. A jest, już doszedł! <laughs> No to widzisz, mówię o tobie. <laughs>
Zapraszamy, chcemy wręczyć też przy okazji.
I było to tak, że ponad 10 lat temu na jednej z giełd wypatrzyłem jego stoisko i na tym stoisku miał właśnie... Poczekamy. Dojechałeś. Już powoli kończę. Na tym stoisku miał właśnie tak wyeksponowane porcelanki i po prostu mnie to zachwyciło. Dopytałem, co to jest, jak to się nazywa, jak to się zbiera. No i oczywiście z tej giełdy wróciłem ze sporą już ilością porcelanek.
A żeby było ciekawiej, to wcześniej zbieranie porcelanek i butelek mnie troszeczkę śmieszyło. Uważałem, że te przedmioty kojarzone są ze śmietnikami, jak najbardziej słusznie, bo tam je też można znaleźć. Ale uważałem, że to trochę niepoważne, zbieranie takich przedmiotów. No dzisiaj zupełnie oczywiście uważam inaczej i powiem nawet tak, że ta część moich zbiorów związana z porcelankami i butelkami to jest ta część, z której jestem najbardziej dumny. I uważam, że stare butelki, zwłaszcza te sprzed I wojny światowej, które charakteryzują się w związku z ówczesnym procesem produkcji wieloma wadami, takimi niedokładnościami, są po prostu ładne. No wiadomo, że to nie jest dzieło sztuki, ale są to naprawdę ładne przedmioty, które świadczą o tym dawnym życiu gospodarczym. No i na koniec chciałbym powiedzieć, że jestem jako kolekcjoner, jako przedstawiciel środowiska kolekcjonerskiego bardzo, ale to bardzo zadowolony ze współpracy z Muzeum Mazurskim w Szczytnie. Uważam, że ta współpraca pomiędzy nami przebiega wzorowo, że razem z tej współpracy czerpiemy, tak?
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dzięki piękne, Witku, za te piękne słowa i ten profesjonalny występ. Proszę Państwa, teraz zaprosimy wszystkich do zwiedzenia wystawy. W tym momencie za moment zakończymy pierwszą część, a później przejdziemy na salę etnografii, gdzie jeszcze przedstawimy sprawozdanie z tego minionego roku oraz wręczymy kolejne dyplomy naszym darczyńcom i dobrodziejom. Zapraszamy do zwiedzania zgodnie ze wskazówkami zegara wystawy. Zapraszamy serdecznie.